Musi mi to przejść, miłość, miłość, mijamy sobie. O, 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 o.
Piąty przystanek Biletyna Festival Tour, Od Nowa Festiwal w Kielcach, w Amfiteatrze Kadzielnia i dzisiaj na backstage'u jest z nami Natalia Szroeder.
Cześć, witam, dzień dobry.
No właśnie, Natalia, cieszę się, że możemy się spotkać pomimo tych warunków, bo za, za nami jest tak pięknie, zielono, góry, piękny amfiteatr, tam mieliśmy zrobić wywiad, a dzisiaj tutaj, ale...
Zapraszamy Państwa w kuluary, tak wygląda backstage tego festiwalu i uważam, że na maksa ma swój klimat.
No właśnie, tak wygląda backstage. Przed chwilą właśnie wystąpiłaś z IGO jako gościnie, za chwilę wystąpisz z Krzyśkiem Zalewskim. Od Nowa Festiwal, e, takie, takie wydarzenie.
Tak.
I dzisiaj Ola Budka zadała mi bardzo ciekawe pytanie, co bym zrobił od nowa raz jeszcze? Więc moje pytanie od Oli, co ty byś zrobiła, jakbyś miała do wyboru zrobić coś od nowa, to co by to było?
Wow. Hmm. No ja myślę, że życie nas generalnie stawia w takich y, sytuacjach czasami, nie? Że, że zdarza się, że jesteśmy postawieni w, w podobnych sytuacjach i mamy jakieś lekcje z przeszłości.
Mhm. Mhm.
Myślę, że wiele rzeczy bym zrobiła teraz, gdyby przyszło, gdyby te sytuacje do mnie wróciły jako sytuacje nowe, ale podobne, to postąpiłabym inaczej, ale na pewno nic bym nie zmieniała z tego, co już się wydarzyło.
Okej.
Jakoś lękam się takich zmian. Wydaje mi się, że każda z podjętych decyzji, wiesz, w przeszłości nas doprowadza do tego punktu, w którym jesteśmy teraz.
Mhm.
No wiesz, oglądałaś na pewno Efekt Motyla, więc wiesz, że czasem wystarczy naprawdę po prostu skręcić w jednej ulicy w lewo, a nie w prawo i może wszystko pójść inaczej, a ja jestem zadowolona z tego miejsca w życiu, w którym jestem teraz, więc moja dewiza to wyciągać wnioski, uczyć się, odbierać lekcje, które nam życie zadaje, odrabiać, ale raczej jakby nie, nie myśleć o tym, co by się zrobiło inaczej albo od nowa.
Tak. Mhm. Mhm.
Robić dalej po prostu, iść do przodu.
No właśnie. Tak. No właśnie, robić dalej. Y, Za chwilę wydajesz swoją kolejną płytę. Y, Już mamy przedsmak jej, bo jest piosenka Północ, Sama na planecie. Teraz dwa tygodnie temu wyszedł utwór Upał, dokładnie.
Upał.
I właśnie płyta. Jaka będzie ta twoja płyta nowa?
No to jest trudne pytanie, tak wiesz, żeby to ci jakoś opisać e, w, w krótko i w jakiejś pigułce ci podać, co, co, co na tej płycie będzie.
Mhm.
Na pewno będzie emocjonalnie bardzo, no bo to, bo to, to tak, tak, no taka chyba jest właśnie uroda mojego pisania, jak ja to lubię nazywać, więc e, na pewno też będzie dużo prawdy, tak jak było na płycie Pogłos.
Mhm. Nierozłączny element twój.
Myślę, że brzmieniowo poszliśmy trochę w innym kierunku.
Mhm.
Myślę, że pomimo tego, że jakby cała tematyka i, i to, o czym traktują teksty, to jest tam na pewno dużo goryczy, podobnie trochę jak na Pogłosie, ale wydaje mi się, że ta płyta wbrew pozorom jest trochę bardziej energetyczna.
Mhm.
Tak mi się wydaje, ale ja też mogę być nieobiektywna. Ale wydaje mi się, że są tam takie utwory, które są dość taneczne.
Mhm.
Wydaje mi się, że bardziej niż na płycie Pogłos. Myślę, że Państwo będziecie musieli ocenić sami, bo ja jestem już tak bardzo nie mam dystansu do tych piosenek.
Mhm.
One też, niektóre z nich to powstały już naprawdę typu, wiesz, półtora roku temu. To jest kawał czasu. E, więc Myślę, że jak ta płyta już się ukaże, wyjdzie do mnie, zaczną spływać jakieś pierwsze słowa, recenzje, to, to będę sobie mogła jakoś ją podsumować, bo na ten moment jeszcze jestem w procesie i ciężko jest mi powiedzieć więcej. No dużo będzie po prostu emocji, tak jak, tak jak to na mnie przystało.
Mhm. No tak, i jest jakby producentem jest Archie Szewski, niezmienny.
Tak, to się też nie zmieniło.
Tak, to jest też jakby Archie idzie w myśl twojej właśnie muzycznej drogi i jakby tam widać, że, że po prostu super rezonujecie ze sobą i ty nie zmieniasz tego.
Tak, tak. Tak, tak. My, tak, myśl, myślę, że my oboje mamy po prostu dużą miłość do melodii ładnych, przynajmniej w naszym subiektywnym odczuciu ładnych, do pięknych harmonii, więc tutaj jakoś tak się bardzo dogadujemy, bardzo to nam się zawsze klei i po prostu oboje poczuliśmy, że ten potencjał pogłosowy, że podczas pogłosu ten potencjał naszej dwójki na ten moment jeszcze nie został wykorzystany, że jeszcze mamy w zanadrzu dużo, więc stwierdziliśmy, że skoro to działało tam i dalej czujemy, że jest flow, no to dlaczego z tego rezygnować, nie?
Mhm. Mhm.
Więc ja bardzo się cieszę, bo, bo jak zwykle ta współpraca była bardzo owocna, wiesz, jakaś be, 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 nie pokłóciliśmy się, słuchaj, w żaden temat.
Mhm.
Oczywiście, że, się, że mieliśmy różne zdania na różne tematy, ale się nie pokłóciliśmy, więc myślę, że to jest duży sukces, bo znamy się już naprawdę prawie dziesięć lat.
Okej, czyli to już jest naprawdę długa znajomość.
Tak, bardzo.
A powiedz mi właśnie, bo dzisiaj, tak jak wspomniałem, wystąp-, występujesz u boku Igo i Krzyśka Zalewskiego, no pojawiasz się też gościnnie czy u Darii Zawiałow, czy u Mroza. Czy na tej płycie będą duety?
Tak, tak, będą, yy, będą duety. No nie, nie, nie będę zdradzać, jakie to będą duety, bo chciałabym sobie to jeszcze, jeszcze to w tajemnicy pozostawić przez jakiś czas chociażby.
Mhm.
Natomiast będą duety, z których jestem bardzo dumna, to są artyści, których bardzo cenię, szanuję, wiesz, zarówno pod tym kątem właśnie artystycznym, twórczym, jak i takim po prostu ludzkim zupełnie.
Mhm.
Cieszę się, że przyjęli moje zaproszenie i to są naprawdę fajne piosenki.
Mhm. I właśnie a propos takich duetów, ostatnio, w, dzisiaj właściwie się w social mediach pokazało, a właściwie dwa dni temu wcześniej był filmik Lady Gagi, jak grała na pianinie i miała koszulkę Bruno Marsa i zagrała fragment piosenki, e, dając znać, że w ogóle coś z-, będzie z Bruno Marsem.
A, nie wiedziałam, tak?
Na drugi dzień Bruno Mars wstawił zdjęcie z koszulką z napisem Lady Gaga, a dzisiaj ukazała się okładka, więc to było, e, niezłe ogłoszenie duetu.
Koszulce. Mhm. A, czyli oni mają piosenkę razem, tak? A widzisz, to ja jestem jakoś do tyłu z ogłoszeniami, nie wiedziałam.
No tak. No, a, <laughs> tak, a powiedz mi właśnie, mamy też hasło najlepszy line-up to ten z tobą.
Super, no.
Zawsze swoich gości pytam o to, o te pierwsze skojarzenie z takim hasłem. Z czym od razu tobie się kojarzy hasło najlepszy line-up to ten z tobą?
No, z, z ludźmi bliskimi mi, po prostu szeroko, szeroko pojmuję to.
Mhm. Okej, czyli po prostu...
Z ludźmi, których kocham i w których towarzystwie dobrze się czuję i dobrze się bawię.
Mhm. Bo to jest pracowite lato właśnie, dużo festiwali. Czy ty masz czas odwiedzić jakieś takie festiwale jako odbiorca, pójść posłuchać?
Wiesz co, ja, ja, ja na maksa jestem odbiorcą też każdego festiwalu, w którym biorę udział jakby na scenie będąc, nie?
Mhm.
To znaczy bardzo rzadko mi się zdarza, że ja przyjeżdżam tylko na swój koncert i po moim koncercie spadam, tylko raczej jak, jak są oczywiście możliwości, bo czasem gdzieś nam się spieszy, tak się też zdarza, ale jak wiem, że jestem tego dnia w tym mieście i tego dnia grają moi znajomi, bo najczęściej to jest tak, że to wiesz, że znajomi grają, to ja naprawdę bardzo często po prostu jako widz korzystam. I tego lata po prostu zobaczyłam jakąś totalną masę koncertów. No Darii Zawiałow chyba widziałam z pięć razy. Dar- Darkę widziałam chyba z pięć razy. Już znam na pamięć po prostu line-up, wiem dokładnie po kolei, jaka będzie piosenka.
Krzyśka, na Krzyśku byłam, na Igo byłam, na Vito Bambino byłam, na Rojku byłam, na Nosowskiej byłam. No naprawdę jakaś totalna masa koncertów. Ja w ogóle jestem fanką, zawsze lubiłam chodzić na koncerty, jeszcze zanim, wiesz, zanim dostałam ten przywilej po prostu z góry, że sama mogę grać na takich fajnych wydarzeniach, to, to, to ja byłam totalnie często, często, często uczęszczałam po prostu tak jako widz, więc zostało mi to.
Mhm.
Po dziś to robię.
Mhm. No właśnie widać to, jak ty wspierasz też artystów, że to są twoi znajomi, ale też właśnie tak jak mówisz o, o tym, że chodzisz, że wspierasz, to jest bardzo ważne.
Mm. No ale ja też, tak, ale też na maksa szczerze, już pomijając w ogóle ten aspekt towarzyski, to na maksa szczerze jestem fanką po prostu polskiej muzyki yy, i uważam, że polski rynek jest w jakby w super kondycji, w bardzo dobrym stanie, że się dzieje bardzo dużo dobrego, że nie musimy wcale, oczywiście, że to jest wspaniałe, że mamy też e, świat do dyspozycji i możemy sobie szukać dalej, ale naprawdę jakbyśmy się uparli, to znajdziemy w Polsce dla każdego coś, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Że jest bardzo szeroko, bardzo barwnie, kolorowo i naprawdę na, na bardzo wysokim poziomie, więc ja jestem totalnie dumna z polskich twórców i, i bardzo lubię chodzić na koncerty, słuchać tej muzyki polskiej.
Mhm. I co też widać na, na przykład na, na festiwalach, gdzie jesteśmy w kadzielni, pełna kadzielnia, sześć tysięcy osób i tylko polska muzyka, męskie granie, tylko polska muzyka.
Mhm. No to jest wspaniały widok. Tak.
Więc to pokazuje, no dokładnie, to właśnie macie też super kolektyw.
Tak, letnie brzmienia. Mhm.
O właśnie, to jest dobry, dobry, bo się pojawiasz właśnie w Babim Lecie towarzysko.
Y, tak, tak, tak.
Więc właśnie to, to pokazuje, że polska muzyka ma naprawdę się świetnie i że, że po prostu...
Tak. Myślę, że bardzo ambitnie teraz polscy twórcy podchodzą do sprawy.
Mhm.
Każdy naprawdę daje z siebie sto procent, czy każdy, no. E, przynajmniej ta muzyka, w której ja się lubuję, to widzę, że tam jest jakby stuprocentowy wkład i pełne zaangażowanie i ja jestem, ja jestem z nas wszystkich bardzo dumna.
Mhm. Mhm, ale powiedziałeś właśnie o, o, o Santander Letnie Brzmienia i tam jest właśnie kolektyw Babie Lato i tam występujesz z piosenką Christiny Aguilery.
<laughs> Zgadza się.
Nie słyszałem jeszcze na żywo, ale nie.
A nie, już nie usłyszysz niestety, <laughs> bo to już, już nie usłyszysz na żywo niestety, tak, bo to był...
Już nie usłyszę niestety. Boże, dobrze, że jest TikTok. <laughs>
Tak, tak. To był taki epizod. Dwa razy miałam przyjemność wystąpić z dziewczynami we Wrocławiu i w Warszawie.
Mhm.
Rzeczywiście to była przygoda, to też było wyzwanie, no bo to repertuar raczej niecodzienny.
Mhm.
Ja już w ogóle dawno nie sięgałam po tego typu piosenki. Kiedyś zdarzało mi się to często, a, a teraz już raczej rzadziej, więc to było, to było fajne wyzwanie i, i duży też fan na scenie dla mnie.
Mhm. Mhm. Właśnie, powiedzieliśmy o festiwalach, ale bardzo ważne pytanie, bo wyjdzie płyta już za chwilę. Właściwie kiedy będzie płyta?
Mhm. Jesienią. Na razie, na razie mówmy, że jesienią, tak.
Jesienią. Na razie jest hasło jesień. No właśnie, jesienią e, i teraz pytanie o koncerty, no bo jak płyta, to od razu trasa koncertowa.
Tak.
Będzie od razu?
Tak i na to to się w ogóle już naprawdę na, na maksa nie mogę doczekać. Będziemy y, naprawdę wkrótce już ogłaszać daty i miejsca.
Super.
Ja po prostu sięgam pamięcią regularnie do trasy Pogłos, która się nam pięknie udała. I no, wiesz, na, na, na samą myśl o tych koncertach mi się łezka wokół kręci.
Mhm.
Naprawdę nie chciałbyś wiedzieć, ile ja, razy ja wracałam do nagrań z, <laughs> z tych koncertów, bo one mnie jakoś tak rozczulają i to zawsze będę miała sentyment do tamtej trasy, bo to była pierwsza moja trasa klubowa.
Mhm.
E, więc takie emocje, które się chyba zdarzają raz po prostu tylko. I, i, i nie mogę się doczekać tej trasy, która się wydarzy jesienią już za chwilę też, bo tuż po, po premierze płyty ruszamy w trasę właśnie, więc
No to ja myślę, że ja, ja już nie mogę się doczekać, co dopiero fani.
mam nadzieję, że wpadniesz.
No, oczywiście, że wpadnę, więc ja też zachęcam, mam nadzieję, że spotkamy się, jak już wyjdziesz, wyjdzie płyta, spotkamy się na dłuższą rozmowę, porozmawiać o płycie. A dzisiaj bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś czas, że mogliśmy krótko porozmawiać o festiwalach, o tym, co się teraz dzieje.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
No i dziękuję, Natalia Szroeder.
Dziękujemy bardzo, bardzo miło mi było.
To, dziękuję.